Hej, witaj. Dzisiejszy film szczególnie będzie wskazany dla osób, które cierpią na nawracające bóle głowy. Bóle głowy mają wiele przyczyn. Może to być nadciśnienie, może to być jakieś zaburzenie ruchomości w kręgosłupie szyjnym, ale bardzo często na bóle głowy powodowane są zwiększonym napięciem mięśnia czworobocznego, a dokładnie promieniowaniem bólu z tego miejsca właśnie na głowę, często powodując jednostronne bóle głowy. Najczęściej będą to jednostronne bóle głowy, które zaczynają się od okolicy potylicy, a potem rozchodzą się na dalszą część głowy. I dzisiaj pokażę Ci, jak samodzielnie w domu będziesz mógł z tymi bólami głowy walczyć. Pokażę Ci bezpieczną i prostą technikę, która umożliwi właśnie redukcję napięcia tego mięśnia. Dokładnie będziemy pracować na punktach spustowych właśnie w tej okolicy i nie będzie do tego potrzebna żadna pomoc. Jedyne, co będziemy potrzebować, to piłkę i najlepiej jak to by była właśnie piłka do golfa albo po prostu do tenisa stołowego. Od czego musimy zacząć? Kładziemy się pewnie w domu, najlepiej będzie to na podłodze. Ja, żeby to było oczywiście dobrze widoczne, pokażę to leżąc na łóżku. Tą piłeczkę kładę sobie w tej okolicy. Możemy to zlokalizować jako mniej więcej połowa odcinka pomiędzy wyrostkiem barkowym, czyli tą wystającą kością, a kręgosłupem. Lokalizuję piłkę w tym obszarze. Kładę się tak, żeby piłka mi z tej okolicy nie uciekła. Co robię dalej? Swoją rękę przekładam w ten sposób, tak jakbym chciał ją przyłożyć sobie koło ucha. Moją nogę po przeciwnej stronie przekładam przez drugą nogę, tak żebym delikatnie mógł się obrócić w tym wypadku na prawą stronę, czyli obracam się do właśnie w tą stronę, po której będę wykonywał terapię. Następnie staram się przybliżyć moją głowę troszeczkę do, tak jakbym chciał zbliżyć prawe ucho do prawego barku i w tym ustawieniu staram się jeszcze mocniej pochylić, zrotować całe moje ciało, w moim wypadku na prawą stronę, co oczywiście wywoła większą kompresję na tą piłeczkę. Ta piłeczka będzie z większą siłą się wbijać w ten mięsień. Oczywiście to może już powodować w tym ustawieniu ból. Co robimy następnie? Mamy jakby dwie opcje. Możemy to po prostu utrzymać przez około minutę, wytrzymując ten ból. Ten ból oczywiście może promieniować, albo będąc w tym ustawieniu staram się delikatnie zmieniać ustawienie głowy. Tak byśmy chcieli przetaczać głowę w jedną i w drugą stronę. Reszta ciała pozostaje bez zmian. Może to wywołać troszeczkę zmianę w odczuwaniu bólu, ponieważ zmieniamy ustawienie włókien mięśniowych. Jest to zupełnie normalne. Nic innego się nie zmienia, tylko zmienia się ustawienie głowy. I to także warto, żebyśmy wykonywali minutę, czyli albo utrzymujemy pozycję bez ruchu przez minutę, albo wykonujemy delikatny ruch przetaczający głową z jednej strony na drugą. Możemy oczywiście tego punktu spustowego poszukać jeszcze dokładniej, a mianowicie piłeczkę możemy przełożyć kilka centymetrów, na przykład w stronę stawu barkowego, czy kilka centymetrów bardziej w stronę kręgosłupa i wtedy będziemy się mogli przekonać, czy ból po tej stronie jest większy, mniejszy, czy taki sam. Jeśli jest większy, to warto, aby właśnie w tym miejscu również popracować. To ustawienie, które przed chwilą pokazałem, warto, żebyśmy wykonali sobie, jeśli mamy, mimo na przykład, że jeśli bóle częściej mamy po prawej stronie, prawdopodobnie ten ból będzie częściej po prawej stronie, ale mimo wszystko warto wykonać także tą terapię po stronie przeciwnej, ponieważ te bóle nie tylko jakby mogą promieniować do góry, ale mogą promieniować także na stronę przeciwną. Tą techniką możemy pracować profilaktycznie codziennie albo co drugi dzień. Natomiast jeśli mamy ból głowy, on po prostu pojawił się w tej chwili czy godzinę temu, to warto, żebyśmy wykonywali tę technikę wtedy także, kiedy ten ból głowy po prostu jest. I w takich bólach radziłbym wykonać tą technikę 2 razy po 1 minutę na każdą ze stron. Czyli pracujemy na przykład statycznie minutę po prawej stronie, statycznie minutę po lewej stronie i później na przykład z ruchem minutę po prawej stronie i tą technikę z ruchem także po lewej stronie przez minutę. Myślę, że taki układ będzie dawał nam najlepsze efekty. Czy mogą być jakieś przeciwwskazania do tego, coś niepokojącego? Wtedy, jeśli na przykład tak byśmy, nie wiem, agresywnie, mocno z tą piłką pracowali, że ból oczywiście byłby nie do wytrzymania. Ten ból zawsze powinien być w takiej skali 5, ewentualnie 6 na 10, żebyśmy my mogli go jak najbardziej znieść, bo jeśli on będzie zbyt duży, to będziemy mogli mieć jakieś kompensacje napięcia także w innych obszarach naszego ciała. Nie chcemy także, aby przy pracy z tą piłką występował gdzieś ból promieniujący do palców czy do całej dłoni. Ból może się rozchodzić także na głowę, może powodować coś w rodzaju właśnie bólów głowy, ale nie chcemy szczególnie, żeby ten ból gdzieś promieniował do naszej ręki. Jeśli tak jest, to musimy zmienić ustawienie piłki albo przede wszystkim zredukować siłę, z którą tą piłkę naciskamy.
Mam nadzieję, że film będzie przydatny. Zachęcam, jeśli masz ból głowy, spróbuj choćby i teraz wykonać to ćwiczenie. Dzięki, hej!